Czemu otwarte światy nie działają? Analiza. Zobaczmy, dlaczego otwarte światy nie działają.
Siema. W obecnych czasach generalnie mamy dosyć dużo gier, jeżeli chodzi o open worldy. Są one robione na wiele sposobów, zaczynając od półotwartych światów, które są podzielone na strefy, tak jak w Wiedźminie, przez gry pokroju Zelda, która daje nam dużą otwartą mapę do eksploracji, tak jak tylko chcemy, kończąc na generowanych światach z Minecrafta i Terrarii. Ale jeżeli mam być szczery, to nie lubię żadnej formy z tych otwartych światów. Ale czemu dokładnie? No to przekonamy się dzisiaj.
I tak samo ja mogę powiedzieć, że nie jestem fanem otwartych światów. Często te otwarte światy są po prostu zrobione źle, nie ma w nich praktycznie nic, a każda dodatkowa misja, która jest tylko po to, żeby zapełnić ten cały świat, no jest bezwartościowym gównem, który nic nam nie daje. I to jest chyba tego największy problem. Ostatnio grając sobie w Ghost of Tsushima, którą często właśnie lubię sobie cytować, no to po zrobieniu kilka side questów i po, po zwiedzaniu trochę świata, miałem takie uczucie, że za każdym razem robię to samo, nic się nie zmienia. I no nie chyba tego oczekuję od gry. Chciałbym, żeby jakoś mi tam dawała te takie nowości, jakąś taką dopaminkę, ciekawość świata i w ogóle. A co tu mówić o tej ciekawości świata, jeżeli ten świat właśnie nie ma do zaoferowania nic ciekawego, tylko non stop coś powtarzalnego. I ostatnio graliśmy sobie Wuchanga, no to mega go chwaliłem za to, że jest pięknie zrobioną, korytarzową grą, która jest wielopoziomowa i ma dużą interlokacyjność w sobie. I to było idealne. Tam nie potrzebowałeś nie wiadomo jak długich tych map, nie potrzebowałeś nie wiadomo jak bardzo otwartych, one były wszystkie idealnie skompresowane, a przez to, że miałeś tam wielowymiarowość, że mogłeś chodzić gdzieś tam w podziemiach, mogłeś chodzić gdzieś po dachach i tak samo po normalnie groundzie, no to dawało ci jeszcze większą przestrzeń w, ty, w, ty, w tej grze, nie? To było zajebiste, bo non stop odkrywałeś coś nowego, jakiś skrót, bądź miejsce z jakimś itemem, który akurat mógł tobie się przydać, przykładowo ze stusami, więc te, te lizanie ścian faktycznie ci oddało, a w otwartych światach te lizanie ścian mało kiedy w ogóle oddaje, nie? Elden Ring, którego uwielbiam, kocham tą grę, no to zrobił to w jakimś tam sposób ciekawie, wypełniając to właśnie tymi itemami, które po prostu są rozsiane wszędzie, tymi dodatkowymi questami, tymi, że mamy te katakumby, to, że te katakumby nam gówno dają, to, to swoją drogą i te naprawdę pierwsze pięć, które zrobimy, są ciekawe, a potem już no nic nowego nie zobaczymy, tylko boss może być dla nas tą nagrodą na sam koniec, no to i tak jest dużo bardziej ciekawszy, bo nie jest aż tak bardzo powtarzalny. Te lokacje faktycznie nie są powtarzalne i tak samo te, a nazwijmy to ala eventy, które spotykamy w open worldzie, nie są takie częste. I tu jest właśnie ten taki największy problem, o którym właśnie teraz mówię. Nie ma innowacyjności względem otwartego świata. On jest pusty w większości grach, nie ma nic do zaoferowania, jest po prostu nudny, nie? To jest moje zdanie, możecie podzielić się w komentarzach, jestem mega ciekawy, jakie macie o tym zdanie, czy lubicie właśnie non-stop robić to samo i jak to mówił ziomek z Far Cry'a trzy, że to jest oznaka szaleństwa, robiąc, robiąc non-stop coś samo, licząc, że coś się zmieni. No ja do tych osób się nie zaliczam, więc jestem otwarty na wasze opinie.
Zacznijmy od tego, że musimy sobie zdefiniować, czym właściwie otwarty świat w grze komputerowej jest. Dodatkowo sobie przejdziemy przez kilka przykładów, tak żebyśmy wszyscy wiedzieli, o czym dokładnie mowa. A więc otwarty świat odnosi się do środowiska, w którym gracz ma dosyć dużą dozę wolności, jeżeli chodzi o poruszanie się, poprzez długie, nieprzerwane przestrzenie, w których dodatkowo może wchodzić w interakcję z różnymi rzeczami. Takie kluczowe cechy to byłyby wcześniej wspomniana wolność poruszania się, spójne środowisko, także wiecie, że widać, że ten świat to jest faktyczny świat, wiele różnych aktywności, pokroju świat questów, znajdziek, craftingu, być może eksploracji i tak dalej, a dodatkowo tempo gry skupione na graczu, czyli to gracz decyduje, jak szybko chce przechodzić fabułę główną, kiedy chce eksplorować i tak dalej. Więc teraz
Tylko często jest też taki problem, że dużo rzeczy ma zamkniętych w taki jakby ala metroidvaniowy sposób za fabułą. Na przykład jakieś lokacje albo lepszy ekwipunek bądź umiejętności. I to jest akurat chujowe, bo skoro chcesz dać graczowi ten otwarty świat, w którym może poczuć się wolny, może zrobić co chce, może w swoim tempie się rozwijać, a automatycznie blokujesz mu ten rozwój na pewnym etapie, no to to się chyba ze sobą trochę gryzie.
ktoś mógł powiedzieć, że wedle tej definicji, czy Metroidvanie nie są czasami otwartymi światami? No i no nie, po prostu. No bo tak jak na przykład Hollow Knight ma zablokowane pewne kluczowe strefy za umiejętnościami, które musimy w grze znaleźć, tak samo na przykład Dark Souls jeden ma duże części mapy zamknięte tak długo jak nie znajdziemy Lord Vessel. W Metroidvaniach możemy wybrać sobie kolejność niektórych wyzwań, ale nie mamy pełnej wolności tak jak w otwartych światach. Potem mamy temat półotwartych światów, czyli na przykład Wiedźmin trzy wcześniej wspomniany, gdzie cały świat jest podzielony w pewne strefy z otwartymi segmentami. Niekoniecznie są one połączone bezpośrednio, no bo nie można po prostu wsiąść na płotkę i pojechać z Novigradu do Skellige, ale same strefy w sobie spełniały wszystkie wymogi otwartego świata, jakie sobie tutaj postawiłem. No i na końcu sandboxy, czyli gry, w których możesz robić dosłownie co chcesz, w jakiej kolejności chcesz i w którą stronę chcesz. Te gry dają nam niemalże stuprocentową wolność, oczywiście w ramach świata przedstawionego. I tutaj mówię o takich grach jak Minecraft, co jest oczywiste, aczkolwiek uważam, że Elden Ring i Zelda Breath of the Wild również są sandboxami, bo możemy iść gdziekolwiek, kiedykolwiek i w jakiej, i w jakiejkolwiek kolejności chcemy. Tak samo jak na przykład Kingdom Come Deliverance albo Fallout trzy na przykład. A więc jeżeli mamy to już z głowy, przejdźmy do problemów, które ja widzę w tych grach. Mapa gry może grę stworzyć lub ją zniszczyć, no bo wyobraźmy sobie alternatywny świat, w którym Dark Souls jeden nie ma tak dobrego świata i być może ten alternatywny świat to byłby świat, gdzie Souls-like'i w ogóle nie istnieją. Ale tak samo wyobraźmy sobie na przykład Megamena albo Sonika, gdzie poziomy nie są interesujące. Dlatego tak bardzo istotne jest to, żeby tworzyć ciekawe, interesujące światy, które są wiarygodne, a dlatego są fun, jeżeli chodzi o poruszanie się po nich. Ale teraz przejdźmy sobie po rzeczach, które mi przeszkadzają w otwartych światach. Zacznijmy od problemu z balansem, no bo, no bo to jest chyba największy problem tak z perspektywy gameplayowej, jak ja widzę. No bo weźmy sobie taką grę przygodową z elementami R P G, jakim jest Wiedźmin trzy. W tej grze Jakiekolwiek sidequesty, jakiekolwiek aktywności niezwiązane z fabułą główną praktycznie dają expa, to znaczy dają, ale bardzo mało. Nie mam oczywiście pewności,
To jest w ogóle największy problem chyba Wiedźmina trzy, nie? Ty możesz wylewelować tylko i wyłącznie, jak idziesz fabułą. Jak idziesz sobie sidequestami, ty nie masz nic poza historią, nie? To jest kurwa jak jakiś walking simulator z małą ilością movementu, bo na przykład masz dziesięć tysięcy dialogów, a potem musisz zabić jednego przeciwnika. Jakby to jest totalnie useless. Nie możesz w otwartym, dobra, w tym wypadku półotwartym świecie zrobić czegoś takiego, że sobie wyfarmisz, pochodzisz, coś, coś posprawdzasz, a przy okazji dostarczysz sobie ciekawą fabułę sidequestową, tylko od razu musisz, jeżeli chcesz być dobry, no to zrobić sobie główną fabułę, a dopiero potem te sidequesty. Kiedy już po tej całej fabule, no to te sidequesty już nie są takie przyjemne, jak są w trakcie fabuły, bo tutaj sobie robimy fajny balans. Trochę robimy głównej ścieżki, a trochę tych pobocznych, przez co czujemy się trochę bardziej jak taki Wiedźmin, nie? Który jest na szlaku. No więc to, to, to jest me-, mega, mega dziwne, jeżeli chodzi o ten design, jaki tam zrobili z tymi misjami.
czy mam rację tutaj, ale wydaje mi się, że zostało to zrobione, żeby powstrzymać graczy przed overlevelingiem. No i to tworzy pewien problem, który jeszcze sam w sobie nie niszczy balansu gry, ale jest powiązany z nim. No bo skupmy się teraz na przeciwnikach podczas eksploracji. Skoro gra jest zbalansowana wokół tego, żeby gracz miał specyficzny poziom na specyficzne misje, a zabijanie potworów nie za bardzo nam cokolwiek daje poza bezużytecznym lootem, który możemy sprzedać, albo czasami są to składniki do eliksirów i petard, my jako gracz nie mamy w ogóle powodu, żeby wchodzić w te walki.
Tym bardziej, że my jako postać nie możemy się przelewelować, ale mamy przelewelowane posta- lokacje, do których no ciężko nam się, ciężko jest nam je zrobić, albo tego questa z nimi związan- związanych, bo jesteśmy na innym levelu, którego nie możemy podwiększy- zwiększyć. Więc teraz pytanie, po co zamykamy jedną mechanikę, żeby drugą jeszcze bardziej zamknąć w otwartym świecie, nie? Jakby to, to się tak samo wyklucza jakoś tak dla mnie. Wiecie jakby o co mi chodzi, że po prostu masz jedną misję na górę i te gule są w wiosce, one mają dwudziesty drugi level i ty ją dostajesz na levelu, pięt-, nie wiem, dziesiątym załóżmy i nie możesz jej zrobić, ale tak samo nie możesz dostać się do, do tej misji i zrobić ją dobrze, póki nie skończysz na przykład Novigradu, żeby na samym końcu, jak masz ten level, dopiero zrobić tą misję. Moim zdaniem, jeżeli w konkretnym miejscu dostajesz jakąś misję w, w, w okolicy, no to jesteś w stanie w tej okolicy ogarnąć się na tyle, żeby tą misję wykonać, nie? To jest chyba logiczne.
W związku z czym najlepszym sposobem na eksplorację mapy i szukanie znajdziek w pytajnikach, znaczy może nie najlepszym, ale najbardziej optymalnym sposobem, w wielu przypadkach po prostu jest bieganie do kampa, zabieranie itemów, które również niekoniecznie są jakkolwiek użyteczne, a potem uciekanie. No i w ten sposób coś, co powinno być fun i engaging, zmieniło się po prostu w taką checklistę, którą odwalamy, żeby mieć to z bani. No więc teraz, drogi hipotetyczny widzu, możesz powiedzieć, okej, w takim wypadku po prostu pozwólmy graczowi, żeby dostawał odpowiednią ilość doświadczenia i nagród za te wszystkie aktywności. No ale hipotetyczny widzu, tu się pojawia problem. Odpowiednie nagradzania gracza może również zniszczyć balans gry. No bo weźmy sobie tutaj na przykład Elden Ringa, który ma ten prawdziwy, otwarty świat i w tej grze nawet mimo tego, że generalnie dostajemy mniej dusz z normalnych przeciwników, no to twórcy gry nie byli w stanie i żadne studio nie byłoby w stanie przewidzieć tego, jak silny gracz będzie w danych momentach gry. Na przykład w momencie, kiedy podchodzi do Margita. Gracz w grach
A czekaj, ale w Elden Ringu przypadkiem nie mamy zamkniętego obszaru, aż pokonamy Margita, a potem dopiero jak pokonamy Fire Gianta mamy kolejną lokację zamkniętą, do, do której nie możemy się wcześniej dostać? Czy to jakby też się nie zalicza na półotwarty świat, skoro jest to zamknięte za, my, za fa fabułą i w ogóle? Albo ja coś po prostu źle zrozumiałem. Ale tak mi się tak samo wydaje, nie? Bo to, czy możemy ulepszyć broń na dwadzieścia pięć, nie pozwala nam, póki nie dostaniemy się na Fire Gianta, nie? Bo dosłownie przed nim gdzieś tam w czasce jest na to kamień, więc nie możemy zrobić jakby wszystkiego tak, jak powinniśmy zrobić w prawdziwym, otwartym świecie, bo jest, my jesteśmy zablokowani, nie? Nie wiem, albo ja po prostu źle zrozumiałem definicję tego otwartego i półotwartego świata.
pokroju Elden Ringa nie jest limitowany w żaden sposób, więc nie tylko możesz po prostu farmić cały czas jednego spota i dobić setny poziom przed pierwszym prawdziwym bossem, możesz również iść gdzieś, gdzie teoretycznie nie powinieneś iść, ale możesz, no bo otwarty świat, i znaleźć, nie wiem, O P broń albo O P spella, który był stworzony z myślą o użyciu go na późniejszym etapie gry. W tym sposobie tworzenia światów tak naprawdę nie wydaje mi się, że był dobry sposób, żeby tworzyć zbalansowane wyzwanie dla gracza, no bo tworząc coś takiego nie mamy pojęcia, co ten gracz sobie tam wymyśli. W związku z czym możemy utracić przez przypadek nawet jakikolwiek poziom wyzwania w grze. Co najgorsze, możesz do tego doprowadzić, robiąc to, co gra od siebie wymaga, czyli eksplorację.
No.
No więc teraz rzućmy sobie na naszego hipotetycznego widza, który mógłby sobie pomyśleć teraz tak. Dobrze, w takim wypadku skalujmy wyzwania względem poziomu gracza. W ten sposób jesteśmy w stanie dać mu adekwatne wyzwania, niezależnie od tego, jak dużo eksploruje.
To też nie jest dobra droga.
I to, mój drogi widzu, jest kolejny problem. Jeżeli chodzi o skalujące się światy, to prawdopodobnie jest najgorszy case, jeżeli chodzi o cały ten problem,
Assassin's Creed Shadows chyba ostatnio miał ten problem, nie? Że postacie, przeciwnicy skalowali się do twojego levelu, nieważne w jakiej lokacji byłeś i jakiego tam questa robiłeś względem zabijania tej całej rodziny, nie? Z tego co pamiętam. I no ciebie to męczyło, no bo tam były gąbki na pociski, jeszcze zeskalowane z tobą, więc no gówno po prostu, nie chciało się tego przechodzić, była wydłużana na siłę, więc no dalej wychodzi, że otwarty świat jest zrobić albo niesamowicie ciężko, albo coś takiego jak zrobił Elden Ring, bo jednak Elden Ring ma ten mały problem, że możesz się prze, przelewelować, jednak still jest na tyle on dobry, że chyba najbliżej mu do dobrego open worldu, nie? Jeżeli miałbym się zastanowić. A tak poza tym, no to to właśnie korytarzowe gry, jak nawet, nie wiem, Dark Souls trzy, jak Wuchang ostatnio, który wyszedł, no to był, był świetny, wszystko miałeś zeskalowane ze sobą i ty faktycznie te wszystkie problemy, o których tutaj autor wymienił, ich tam nie było, nie?
No bo w pierwszym punkcie zabraliśmy fun z eksploracji, tudzież może satysfakcję z eksploracji, żeby stworzyć lepsze doświadczenie w fabule głównej. W drugim punkcie daliśmy graczowi całą wolność, jaką tylko mógł sobie chcieć, ryzykując, że może mieć fun robiąc side'y, ale straci część funu, który wynika z robienia, że tak to powiem, głównej, głównej fabuły. Tym razem uznaliśmy, że trzeba rozpierdolić fun, który wynika z progresji postaci. No bo w tym scenariuszu gracz może sobie, powiedzmy, wiecie, zaczyna sobie w jakimś nowym świecie, gra sobie x czasu i uznaje pewnego, w pewnym momencie, że chce wrócić do jakiegoś, powiedzmy, startowego miasteczka, dlatego, że ma tam jakieś niedokończone sprawy. No, powód nie ma tak naprawdę znaczenia. Ten hipotetyczny gracz wpada na jakichś bandytów, z którymi bił się dwadzieścia trzydzieści godzin temu. No i nagle cały progres, który zrobił przez te dwadzieścia trzydzieści godzin gry, kompletnie znika, dlatego że w skalującym się świecie ci bandyci z początkowej lokacji mają ten sam poziom, którym ma gracz, a dodatkowo mają tak samo dobry gear jak gracz, więc nagle jakiś podrzędny bandyta ma legendarny miecz, którym może nam pierdolnąć za tysiąc. A gracz ma dokładnie taki sam problem z nim teraz, mając level setny i legendarny gear, jaki miał walcząc z nimi za pomocą połamanego miecza z miedzi czy coś takiego. Jest to najprostszy sposób, żeby zabić jakąkolwiek satysfakcję, która wynika z progresji postaci. No więc teraz ktoś mógłby zapytać, czy jest jakikolwiek sposób, żeby utrzymać ten balans w open worldach. W mojej opinii jest to w pewnym sensie możliwe, ale to samo w sobie tworzy pewne problemy, dlatego że jest to możliwe tylko i wyłącznie w grach, gdzie mamy bardzo specyficzny combat łamany na enemy design. Tutaj wziąłbym za przykład takie gry jak na przykład Assassin's Creed przed Origins, no bo Ezio nie może zabić kogoś bardziej niż już zabija, może tylko dostać więcej narzędzi, żeby to robić. Ale też na przykład Cyberpunk, gdzie progresja postaci jest widoczna. Problemem jest to, że większość przeciwników jest stworzony w taki sposób, że oni sobie nie są w stanie poradzić z główną postacią. Więc nie ma za bardzo znaczenia, czy mam to level dziesiąty czy sto pięćdziesiąty na przykład.
Najciekawsze dungeony, nie?
No i w Cyberpunku też mamy tą kwestię, że nie da się kogoś zastrzelić mocniej niż już to zrobiliśmy.
Po prostu walka.
Aktywności poboczne są również problematyczne w mojej opinii, no bo muszą być one albo satysfakcjonujące, albo wynagradzać gracza w taki sposób, żeby po prostu utrzymać jego atencję. I z racji tego, że wynagradzanie gracza poniekąd psuje grę, no to powinniśmy się raczej skupić na tych aktywnościach pobocznych, które po prostu są fun. No i to już sobie samo tworzy kolejny problem, no bo studio musi przeznaczyć czas i zasoby na to, żeby wymyślić rzeczy, które są faktycznie fun, co odciąga ich uwagę od core mechanik i tego, co w grze jest jakby daniem głównym. A do tego pojawia się problem, no bo w jaki sposób stworzyć satysfakcjonującą aktywność poboczną, w której nie za bardzo możemy gracza nagrodzić bez niszczenia balansu gry.
A mi się w Zelda zachciało grać.
Kilka gier próbowało. Mamy tutaj na przykład Assassin's Creed dwa, czyli moją ulubioną część serii Assassin's Creed, która miała bardzo dużo po prostu znajdziek typu skrzynek czy też piórka, ale żaden z nich tak naprawdę nie działał dobrze, no bo skrzynki dawały relatywnie mało pieniędzy. Tak naprawdę najlepszy sposób, żeby zrobić w tej grze, no to był po prostu pasywny dochód z willi, a dodatkowo nagroda za zebranie wszystkich piórek była raczej słaba, a było ich w chuj.
Potem Assassin's Creed cztery dodał szanty, w sensie trzeba było po prostu złapać, żeby nasza ekipa mogła je zaśpiewać. I teoretycznie jest to fun, no bo mamy fajne piosenki do posłuchania sobie, takie żywe, skoczne i tak dalej podczas podróżowania przez morze, ale z drugiej strony no to jakby nie musieliśmy wcale tego robić, nic nas do tego nie motywowało, a prawda jest taka, że już nawet te bazowe szanty, które były, były świetne, więc no to tylko i wyłącznie kwestia tego, na ile się zajaraliśmy muzyką w grze. A do tego były szardy, które za chuj nie wiem po, po co były, bo nie chciało mi się ich zbierać. A z drugiej strony, jeżeli zignorujemy tworzenie tych aktywności pobocznych, no to pojawia się problem, gdzie nasz otwarty świat może wydawać się pusty i nieinteresujący, a więc my po prostu zmarnowaliśmy bardzo dużo zasobów, żeby stworzyć wielką mapę bez żadnego powodu. W mojej opinii Gwint na przykład z Wiedźmina trzy jest świetnym przykładem takiej aktywności pobocznej, która jest zrobiona dobrze i jest satysfakcjonująca, a do tego nie niszczy balansu gry. Krótki przerywnik. Jeżeli podoba Ci się materiał, który teraz oglądasz i chciałbyś zobaczyć więcej, to zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania i udostępniania, no bo motywują mnie rosnące cyferki.
Stawiamy lajka. Ciekawe.
A teraz możemy wracać. Miłego. Sporo już się nagadałem na temat gameplayu, więc teraz przejdźmy do problemów z fabułą w takich grach, no bo mimo tego, że generalnie ja się jakoś mocno fabułami w grach nie zajmuję, no to jednak uważam, że są one integralną częścią całego doświadczenia. Moim zdaniem scenarzyści piszący fabułę do gier w otwartych światach powinni unikać czegokolwiek, co jest związane z chorobami, ograniczeniami czasowymi i pośpiechem. Te gry generalnie chcą, żebyśmy my je eksplorowali i poznawali te światy, brali udział w różnych aktywnościach, brali udział w małych pobocznych historiach, co w przypadku na przykład takiego Vis Cyberpunka tworzy pewien problem. No bo w głównym questie słyszymy cały czas, że musimy się śpieszyć, że choroba nas zabija relatywnie szybko, w sensie wiecie, ten relikt, ale potem spędzamy dziesięć godzin, żeby robić coś kompletnie innego, niezwiązanego z szukaniem lekarstwa. Dokładnie taki sam problem jest na przykład z Ciri w Wiedźminie trzecim. I okej, żeby było w stu procentach jasne, nie oczekuję, żeby protagoniści naprawdę umierali, jeżeli za długo spędzimy robiąc coś innego. Po prostu chciałbym, żeby te gry były świadome tego problemu i żeby dodawały po prostu jakikolwiek, nie wiem, dialog, opcję dialogową, być może powtarzający się sidequest, gdzie musimy zebrać leki, albo może lekko zmienione zakończenie, w zależności od tego, jak długo nam zeszło dojście do tego momentu. Taki
No właśnie, to jest ten problem. Nie ma tych konsekwencji, tylko jest te takie narzucanie nam, że ej, coś niby jest, a niby tego nie ma i no ty myślisz sobie, faktycznie niektórzy gracze podejdą do tego w taki sposób, że ej, dobra, skoro muszę się śpieszyć, to jebać sidequesty, robię tylko główną fabułę, nie? Bo może faktycznie to będzie miało jakiś zły wpływ na cały gameplay. A z drugiej strony masz gracza, który ma to w dupie, bo raczej nie wydaje mu się, że to będzie prawda i fajnie, jeżeli tak ten gracz na koniec by się zaskoczył, że to, co mówią, jest prawdą, no bo przecież to chyba byłoby najważniejsze. Fa- fabuła tworzy cały ten klimat, bym powiedział, tematyki gry, nie? Więc jeżeli w fabule występują zdania, że trzeba się śpieszyć i masz jakiś tam limit czasu, no to ty musisz z automatu tego limitu przestrzegać. To tak jakby ktoś ci powiedział, no ogólnie musisz zabić tego przeciwnika, bo on zaraz zabije twoją żonę, nie?
Ale ty muś, możesz to zrobić, kiedy chcesz. Możesz w grze spędzić dwadzieścia lat i dalej nie zabije tej żony, bo czeka specjalnie na ciebie, aż ty przyjdziesz do tego domu, gdzie ta akcja się dzieje i wtedy to jest takie niekonsekwentne, faktycznie. No tylko, że to wtedy działa dobrze, jeżeli cała ta gra jest taka właśnie nastawiona na tą korytarzowość, nie? Jeżeli mamy tego open worlda, tak jak tu było wspomniane, no to wymuszanie na nas pewnych akcji, nie pozwalanie nam eksplorować, albo raczej ograniczyć to eksplorowanie tylko do momentów, kiedy faktycznie nie mamy tego narzuconego nam ta, ta, timingu, nie? Że musimy coś zrobić szybciej. Na przykład w G T A pięć dostajemy telefon i otrzymujemy misję, tylko że tam między telefonami jest dosłownie sekunda i mamy kolejną misję. I wydaje mi się, że fajną opcją byłoby to, jeżeli byśmy to połączyli jakoś. Przykładowo, ty kończysz jedną misję, ale ty musisz odczekać, żeby dostać drugą misję, tylko że w taki sposób, żeby to nie było dla ciebie wkurzające dla gracza, bo jeżeli ty miałbyś, nie wiem, zrobić pięć side questów, zwiedzić pół mapy i dopiero dostać kolejną misję, to ty byś nie chciał tej gry w ogóle przechodzić. Ale jeżeli ty w drugą stronę, druga skrajność, dostajesz misję za misją, no to tak samo lecisz tymi misjami. A jeżeli i, i na przykład nie masz czasu na eksplorację, albo ci się po prostu jej, jej nie chce robić. A tutaj, jeżeli byśmy skończyli jedną misję i byłby odstęp na przykład piętnastominutowy między dostaniem drugiej misji, bądź do dwudziestu, do, bądź do dwudziestu, a w tym czasie i tak mielibyśmy sidequesty, bądź jako, jakieś tam zlecenie, w którym musimy dostać jakieś znajdźki, no to my byśmy z automatu stwierdzili sobie, okej, to jest open world, idę sobie pozwiedzać w tym czasie, bo dostanę jakąś misję, nie? Z, za, za chwilę. A jak ktoś nie chce, zostawia sobie komputer bądź konsolę odpaloną na kilka minut, idzie sobie zrobić kawę, bądź, nie wiem, przytulić żonę, dziecko i wraca sobie grać dalej, nie? Tylko wiadomo, to dużo osób też by nie było zadowolonych, bo niektórzy po prostu lubią speedrunować te gry. I więc to jest kolejna rzecz, dlaczego ciężko byłoby to zrobić w odpowiedni balans, żebyśmy mogli, a nawet może lekko byli zmuszeni do eksploracji, czyli cieszenia się tym open worldem, a z drugiej strony robieniem tego, co faktycznie chcemy w nim robić, nie? Nieważne, czy to jest właśnie ta eksploracja, czy to jest ta główna fabuła.
Takie małe rzeczy po prostu odbudowały
Tylko Tylko pytanie, jeżeli gramy w open worlda, no to chyba chcemy właśnie eksplorować, więc jeżeli mamy tak to zamknięte w sposób, że mamy odczekać te kilka minut, no to osoba, która by się wkurzała, bo nie, bo nie może zespeedrunować tej gry, no to by się wkurzała o to, że w grze open world, worldowej nie może, że musi eksplorować. No to, to w takim razie źle grasz w grę, kurwa. <laughs> No skoro, no to tak mi się to wydaje, mimo że nie da się źle grać w gry, ale są pewne takie umowy niepisemne między nami a gracza, między twórcami a graczami, które my zawieramy, wybierając dany gatunek bądź daną grę. Przykładowo w Souls-like jak gramy, to my oczekujemy, że to będzie ciężki, więc y, ciężka gra, więc z automatu, jeżeli byśmy się wkurzali o to, że ta gra nie jest, nie jest y, łatwa, no to trochę byśmy źle grali chyba, nie? Tak mi się wydaje.
lub jakąkolwiek wiarygodność tej historii. Z perspektywy tworzenia świata, światotwórstwa i tak dalej, jest bardzo łatwo stworzyć pusty, nieinteresujący i niewiarygodny świat. Tutaj dobrym przykładem według mnie jest Zelda Breath of the Wild, gdzie mamy gigantyczne połacie terenu, gdzie nie ma na nich kompletnie nic i jedyne w sumie co możemy robić, to patrzeć sobie na widoczki.
Tak. Totalny sandbox, nie?
Tutaj możecie
To jest największy minus dla mnie Zeldy. Ona jest za duża, kurwa. Tam chciałem sobie popykać w jakiegoś R P G fajnego, a wchodzisz i eksplorujesz. I nic więcej tak naprawdę. To jest, to jest sandbox, nie? Sandbox z open worldem, gdzie musisz latać z punktu A do B i, i tyle, nic więcej.
mnie poprawić w komentarzach. Mi to dziewczyna tłumaczyła, ja tego nie skończyłem, mimo tego, że wjebałem w to czterdzieści godzin. W takim najprostszym formie fabuły, która tam się wydarzyła, to było sobie duże boom w miejscu, gdzie stoi ten zamek z Ganondorfem. Dziwne jest to, że w epicentrum wybuchu mamy mniej zniszczeń niż na zewnętrznym kole tego wybuchu, bo to zewnętrzne koło jest najbardziej puste, a środek jest relatywnie cały, co znowu psuje wiarygodność świata. Żeby nie było, ja rozumiem, że ktoś sobie może lubić patrzeć na te widoczki i tak dalej. Nie jest to po prostu coś, czego ja szukam w grach. Kolejnym problemem jest to, że my jako gracz możemy, nie wiem, zabijać smoki, znajdować legendarne itemy, a dalej możemy być traktowani jako podczłowiek w oczach N P C-ów, co niszczy znowu wiarygodność świata i imersję podczas gry. Bardzo często główny quest kompletnie ignoruje to, co już udało nam się osiągnąć w questach pobocznych, więc nawet jeżeli założymy sobie, że gracz
Ej, Gothic jeden zrobił to zajebiście. To, że my na początku jesteśmy w jednym obozie i jesteśmy nikim tak naprawdę, na przykład jakimś cieniem, a potem względem fabuły okazuje się, że no w sumie to dużo pomogłeś, teraz musisz pomóc magom wody, no to ty z automatu możesz być przyjęty do najemników albo do bycia magiem wody, nie? To jest tak samo chyba zajebiste, bo automatycznie oni re- respektują to, kim ty jesteś i co zrobiłeś, że zebrałeś te kamienie ogniskujące i tak dalej. Ej, nie patrzyłem na to wcześniej tak, zajebiste.
zniszczył cały kartel, zabił jakiegoś bossa mafii, no to dalej może być wysłany tylko i wyłącznie po to, żeby zabił po prostu jakichś randomowych gangusów, którzy są nic nie znaczący. A w tym samym czasie ten gracz może być nazywany kompletnym, wiecie, rookie, początkującym przez jakiegoś głównego N P C-ta w grze. I to znowu niszczy jakiekolwiek formę realizmu w budowaniu tych światów. Uważam, że te całe żyjące światy są po prostu skamem i chwytem marketingowym. No pamiętam, jak było to bardzo chwalone w Wiedźminie trzy na przykład, gdzie wow, zobaczcie, tu sobie chodzi N P C-cik, tu sobie coś ten, tego typu, a sprowadzało się to tylko i wyłącznie do tego, że N P C chodzi w kółko w jednym miejscu i cały czas powtarza ten sam dialog. Tworzenie otwartych światów jest bardzo trudne, tworzy wiele problemów, których być może niektóre gry nie były w stanie nigdy rozwiązać i uważam, że raczej rzadko udaje się je rozwiązać dobrze. Rozumiem jakby appeal samego konceptu i czemu ktoś mógłby go lubić. Nawet ja sam osobiście lubię kilka gier z otwartym światem, ale mam wrażenie, że niektóre studia próbują robić to bez większego planu na siebie albo pomysłu, w związku z czym tworzą więcej problemów niż jest to konieczne.
Tym bardziej, że ostatnio była właśnie nagonka na open worldy i każda gra chciała mieć w tytule: ej, jesteśmy open worldem, zobacz, zajebiście żyjący świat, bardzo duży, spędzisz tu pięć tysięcy godzin. Co z tego, że będziesz zbierał znajdźki, które chuja ci dają, ale spędzisz tu pięć tysięcy godzin. I właśnie przez takie boom to się stało mega skomercjalizowane i ludzie dosłownie robili to fabrycznie, nie? Te, te otwarte światy w grach i dlatego one aktualnie mają, mają taką, takie mniemanie, jakie mają, nie? Przez właśnie tych deweloperów, którzy robili to tylko dla tej głupiej nazwy, nie rozumiejąc w ogóle całego kontekstu, dlaczego open world ma wyglądać w dobry sposób. Tylko myśleli, że open world to open world i tyle, nie?
I żeby była jasność, nie oczekuję, żeby każda gra była realistyczna, nie, nie potrzebuję, żeby każda gra była zamknięta w jakimś tam relatywnie niewielkim świecie, nie oczekuję, żeby każda gra była Dark Soulsami czy też Hollow Knightem. Po prostu uważam, że są pewne aspekty, które można by poprawić, co stworzyłoby lepsze doświadczenie dla nas wszystkich. Zwłaszcza w przypadku gier, które mają, wiecie, dosyć poważną, taką całkiem ciekawą historię do powiedzenia, jak na przykład Cyberpunk, która w mojej opinii jest w jakimś stopniu zniszczona właśnie tym otwartym światem, albo raczej implementacją jego, a nie samym konceptem. Aczkolwiek w tym wszystkim uważam, że jest pewna gra, która radzi sobie przegenialnie z otwartym światem, gdzie nie mamy problemu z balansem, nie mamy problemu z fabułą, gdzie to, jak się zachowujemy i to mówimy, naprawdę ma znaczenie.
Gotiki.
I jest to gra, która nazywa się Kingdom Come Deliverance, ale wideo na temat tej gry będzie w bardzo odległej przyszłości, bo po prostu gram sobie w to, jak mam czas i mi się nudzi.
Kurwa. Ale też prawda, zgadzam się.
Ale to by było na tyle na dzisiaj.
Tylko w dwójce to zjebali na przykład. Ty od razu mogłeś dostać zajebistą zbroję, zajebisty ekwipunek i miałeś wszystko w dupie, nie? W jedynce faktycznie musiałeś trochę się natrudzić, byłeś te, tym takim parobkiem, bym powiedział. No i, i, i tutaj w dwójce się tym nie popisali niestety. No szczerze, jak ja otrzymałem tą zbroję tego świętego jakiegoś ziomka, gdzie trzeba ją było zebrać po tych czterech różnych lokacjach, no to miałem takie, aha, no dobra, czyli to, to tyle, nie? Jakby jestem wymaksowany. W sensie pewnie coś jest lepszego dalej, no ale na odpowiedni moment, no to byłem jakby przelewelowany, nie? Mogłem wiadomo jej nie nosić, ale skoro gra daje mi taką możliwość, to why not, skoro zmarnowałem na to, nie wiem, z dwie godziny, żeby to wszystko znaleźć. Każdy z tych poszczególnych części armora, nie? Więc no, dwójka się nie popisała, ale jedynka świetna, Boże, Kingdom Come. Musimy kiedyś ograć na live'ie.
Jeżeli spodobał Ci się film, to proszę zastanów się nad zostawieniem lajka, subskrypcji i napisz w komentarzu Nepo tarta malinowa. Elo!
Nepotarta malinowa. Zajebisty materiał, naprawdę. Lajka zostawiłem. I tak, to jest problem open worldów. Ale jestem zdania, że chyba niech robią to open worldy, w końcu się czegoś nauczą, albo zostaną totalnie zbojkotowani do takiego stopnia, w którym no te gry odejdą do, do lamusa i potem znowu przyjdzie jakaś fala open worldów, gdzie już będą wiedzieli, dlaczego ten open world ma być dobrze zrobiony i faktycznie zrobią go w dobry sposób, nie? Więc dajmy im po prostu jakoś tam eksperymentować i głos-, głosujmy tym portfelem, żeby też nie myśleli sobie, że stworzenie głównego, gównianego open worldu to jest cokolwiek dobrego, nie?